Cześć Wam wszystkim. Dzisiaj Święto Niepodległości, 11 listopada, czyli mamy wolne. Cały dzień dla siebie. Tak więc, jak widać, plan cordyceps. Co będę dzisiaj robił? Kończę nagrywać filmy w serii o cordycepsie. Tak więc zrywam owocniki. Zwiążę Wam dzisiaj kosteczki, takie, które zostały wyhodowane w słoikach. Planuję też zrobić kilka fajnych klonów z takich fajnych maczugowatych owocników. Może zrobię jakiś konkurs. Porozdaję. Pójdą, może tak zróbmy. Zrobię konkurs. Dwie osoby, które odpowiedzą na pytanie, <laughs> tylko jeszcze nie wiem, jakie pytanie zadam. Dostaną po płytce Petriego z moim kordycepsikiem z klonem. Tak więc wracając, zważymy kosteczki, sklonujemy kordycepsy. Plan na dziś, muszę jeszcze zaszczepić kultury płynne innymi moimi grzybkami. Dzisiaj 11 listopada, tak jak mówiłem w moich krótkich shortach, wolny dzień od pracy, więc będę pracował w moich ulubionych hobby. I teraz tak, to jest cordyceps, którego robiłem 30 września. To jest klon cordycepsa. 30 września, no pięknie urósł, ale dzisiaj jest 11 listopada, czyli on ma prawie półtora miesiąca, jeśli nawet nie półtora miesiąca. On dawno powinien zostać wykorzystany, on dawno powinien zostać... Popatrzcie się, jak się rozpuściło. Ło, od ciepła, bo to jest plastik, ale przylepimy. On dawno powinien zostać wykorzystany. Nie został wykorzystany, bo nie miałem czasu. Skupiłem się na kręceniu filmów zamiast uprawie grzybów, więc mam dużo takich płytek z kordycepsem, które służyły głównie w celach pokazowych, ale ja ich nie wykorzystam. Tutaj jakby ta kultura jest już bardzo stara. Ten grzyb prawdopodobnie przerósłby mi moje podłoże, ale czuję, że on by nie zaowocował, a jeśli by zaowocował, to jakimiś marnymi owocnikami. Więc dzisiaj robię powtórnie, klonuję mojego kordycepsika.
Po to, żeby teraz zainkubować go w około tych 21-2 stopniach, nie więcej, cordyceps nie lubi strasznie wysokich temperatur. I jak tylko przerośnie po kilku tygodniach, nie wiem, 2 tygodniach, albo trzeba go włożyć do lodówki, ale najlepiej od razu przerzucać na kulturę płynną. Także to jest pokazówka, on idzie do kosza. Zaczynamy robić nowy klon. Stary skalpel, więc jeszcze raz do... Albo może szybciej będzie, jeśli ja to... No bo ten plastikowy to rzeczywiście on się topi w tym, więc szybciej przepalę go tylko. Oj, pali się. Pali się. I sklonujemy tego, nie wiem, czy tu coś widać. Tu powinienem pracować bliżej. Sklonujemy tego mojego giganta. To jest gigant. Więc na razie go otworzę. O, jaki ten jest jeszcze gorący. O Jezus, jakie to gorące. Dobra, jest otwarty. I teraz już muszę dbać o sterylne warunki pracy. No ale to nie był dobry pomysł. Trzeba było wziąć nowy skalpel. Ponieważ mój skalpel jest tępy. Tyle razy go wykorzystywałem. Jeden klon. A właśnie. Przecież musimy otworzyć płytkę. No tutaj klonowanie takiego kortka nie jest trudne, ponieważ on jest tak duży, że bez problemu wyjmuje fragment owocnika. Drugi cordyceps. I zrobimy jeszcze, ponieważ obiecałem na filmie, że będą prezenty. Więc jeśli ktoś tam... O Jezu, znów nie zrobiłem tego właściwie. Nie otwarłem. W takim razie go wyrzucę. Za długo był na zewnątrz, więc zrobimy powtórnie. Pootwieram wszystkie te płytki, żeby już nie było drugi raz takiej samej sytuacji.
Dobra, wszystkie otwarte. Ręce odkazimy jeszcze raz. Dobra. I co? Nie. Dupa. Jeszcze raz. Jeszcze tym razem sklonujemy może takiego owocnika, ponieważ tamten już jest w stanie nie najfajniejszym. I chcemy zrobić trzy płytki. Albo dwie. On jest naprawdę prosty do klonowania, ponieważ ma dużą, dużą, dużą co? Dużą objętość. A w klonowaniu chodzi o to, żeby nie dotknąć zewnętrznych warstw. Tam, gdzie są zarodniki i inne bakterie. Dobra. Mój klon 4 są zrobione z tego mojego gigantusa maczugowatego. Jeszcze będę chciał sklonować, bo ostatnio próbowałem, ale nie jestem pewny, czy coś mi wyjdzie. Bo on jest bardzo cienki. Ciężko będzie sklonować z tak cienkiego. Na pewno pierwsze co zrobię, to zmienię skalpel na nowy, bo ten jest już tak tępy, że on idzie do kosza. Wezmę może taki skalpel taki bardzo ostry. Czyli to będzie wymienny. Tak jest, ten będzie dobry.
Taki skalpel tym razem użyję. A dlaczego? Bo ma ostrą końcówkę do szpica. Czyli co musimy zrobić? Pasowałaby mi jeszcze jedna płytka Petriego, ponieważ tam już zużyłem większość. Myję pierwsze moje płytki z zewnątrz. Alkoholu. Ściągam te folie, a raczej parafilmy. Dobra, czyli mamy 4 płytki. No i teraz tak. Trzonek odkażamy. Też mogę go trochę przepalić ogniem. Dobra. I tak, bierzemy się do roboty. Zanim otworzę skalpel. Tutaj w tym słoiku, dobra, w tym słoiku, przynajmniej w teorii, powinny być w miarę sterylne warunki, a może nawet całkiem sterylne. Dlaczego? Dlatego, że ten słoik nie był jeszcze otwierany i ma filtr. Tak więc raczej wszystkie owocniki na zewnątrz są sterylne również. Więc to jest jeden wielki plus uprawy w takich hermetycznych słoikach, że jak chcesz klonować, to nawet jeśli dotkniesz się gdzieś z zewnętrznych warstw, to prawdopodobnie jest trudniej doprowadzić do kontaminacji. Zakładamy nasz skalpel. Zawsze mam z tym problem. Ale <laughs> najlepsze jest to, że ja dużo operuję w szpitalu. Tylko że takie rzeczy robią panie instrumentariuszki, a nie ja. Także jak panie to oglądają, to się pewnie ze mnie śmieją teraz. Jak one to robią? Tak jest. Zrobione. On jest sterylny, ale nie zaszkodzi na parę sekund. I wyjmę takiego w miarę grubszego owocnika. Ups.
Ten tam na dole wygląda w miarę obiecująco. Tak się zastanawiam, czy by go jakoś nie ściągnąć, nie spryskać tym alkoholem trochę, żeby z zewnątrz. Nie wiem, czy to wyjdzie. To robię test. Pierwszy raz tak robię. On jest po prostu bardzo cienki. Nie chcę, żeby zarodniki, żeby to, co jest na wierzchu, dostało się do środka, więc powinienem tak otworzyć, żeby nie zanieczyścić. Czy mi się uda? No nie bardzo. To już jest mikrochirurgia. Ty, chyba się udało. Dobra. No i już dupa. Tu jest też szansa, że będzie klon. Chociaż tutaj na zewnątrz zostało troszeczkę czerwonego, więc tam też mogą być zarodniki, więc nie jestem pewny, czy o to mi chodziło. <laughs> Znajdźmy jakiegoś innego. Te moje owocniki też są dość stare już. Ja powinienem klonować je dużo wcześniej, jak były młode. No ale jak nie było czasu zebrać owocników wcześniej. Och, jaki gorący znów nóż. Jak sklonować takiego cienkiego? Na moich rękach jest pełno też zarodników. Więc mam wątpliwości, jak to zrobić. Chyba że spróbuję jeszcze raz z tego. Rwiemy tu. Umyję moje ręce. Dobra. W miarę.
Strasznie gorący mam nóż. Też przesadziłem z tą temperaturą. A nuż się uda. Bardzo mała ilość, ale kto wie, a nuż. A nuż. I ostatni. No zostań, że tam słodszy jest. No zobaczymy. Popatrzcie też, jak ładnie zaczyna rosnąć kordycepcik w moich nowych pojemniczkach. Plastikowych tym razem. Dlaczego plastikowych, a nie szklanych? Dlatego, że są szersze. Będzie łatwiej wyjmować kostkę. Uwierzcie mi, wyjąć kostkę z takiego litrowego słoika nie jest łatwo jeszcze, jeśli Ci zależy na tym, żeby nie naruszyć konstrukcji tego ciasteczka. Z takiego będzie dużo łatwiej. Chociaż popatrzcie, jeśli on jest taki wysoki, a moje kordycepsy potrafią rosnąć naprawdę wysokie, to tu najlepiej widać. Nie wiem, czy nie trzeba będzie poszukać czegoś nieznacznie większego, ale wyjdzie w praniu. To są płytki z moim kordycepsem tak zwanym długim, czyli tym, który się tak strasznie męczyłem, żeby pobrać fragment owocnika, ponieważ miał bardzo cienką łodygę. I przeanalizujmy sobie teraz te wszystkie 5 płytek. I zacznijmy może od tego. Jak widzicie, tylko muszę wstrząsnąć, żeby tutaj pozbyć się tej wody z zewnątrz. Pamiętajcie, że to, co teraz robię, to tego nie wolno robić. Płytka powinna leżeć do góry i tak przerastać, żeby nie doprowadzać do takiego rozprowadzania wody, żeby, nie wiem, umyć tutaj jakby to wieczko. Ale ja to robię w celach jakby YouTube, prawda? Czyli nagrywam film, więc chcę, żebyście coś widzieli, więc to jest błąd, którego nie wolno popełniać, ale na potrzeby filmu nie ma innego wyjścia. I teraz popatrzcie na mojego kordycepsa.
Przełączmy się. O. Pięknie przerasta. To jest płytka, która mi się udała. Nigdzie z boku nie ma kontaminacji. Klonik widać, że żyje swoim życiem. Raczej nie ma tutaj też nigdzie zasianych zarodników, więc transfer wydaje mi się, że się udał. Także jedna płytka super. Teraz druga. Cordyceps długi. Tylko ten jest, tam był 11 listopada, a to też ten sam dzień. Dobrze, i znowu wstrząśnijmy, żebyście coś widzieli. Jaką tutaj mamy sytuację? Również transfer wydaje się udany. Nigdzie z boku nie ma kontaminacji, żadnych innych pleśni i zarodników, bo pamiętajcie, ja również nie chcę zarodników, ja nie chcę tworzyć nowych kultur, ja chcę klonować mojego ulubionego cordycepsa. <clears throat> Tutaj taka sytuacja, że i teraz właśnie nie wiem, co tu się stanęło. Czy to przez to, że cząsłem, bo już w poprzednich filmach było go widać, czy przez to, że tak wstrząsałem, to w jakiś sposób rozsiałem tutaj coś po tej płytce, czy jednak bardziej prawdopodobne jest to, że tutaj rośnie jakaś dodatkowa pleśń, bo cordyceps wygląda tu ładnie i tak powinien przerastać. Tego wszystkiego z boku nie powinno być. Także tej płytki raczej bym nie użył. Raczej, ale zostawię ją, żeby zobaczyć, co się będzie działo. Tutaj dokładnie to samo. Też cząsłem tymi moimi płytkami, czyli znowu ten sam błąd. I znowu tutaj widać, że wyrasta nam coś tutaj na tej godzinie czwartej. I znowu pytanie, czy to jest mój cordyceps, który tu prawidłowo rośnie i tak jakby macki wypuszcza? Tylko znowu na zewnątrz tutaj też takie drobne. Też nie jestem pewny. A tutaj to wszystko jest jasne. Klon nieudany. Po pierwsze, zasiałem dużo zarodników. Wszystkie te kropeczki to są zarodniki, tworzą się nowe kultury. Może jedna z nich jest klonem, ale cała reszta to są zarodniki. No i zielona pleśń. Także wiadomo, to do kosza.